Witam wszystkich szalenie gorąco w te mroźne dni. Zapraszam na kolejny odcinek z trzech wypadów. Będzie trzy razy Zatoka, Puck, no i trochę półwyspu. A kiedy tak w środku tygodnia swobodnie sobie zakładałem rękawiczki w Zatoce w Pucku, nie spodziewałem się jeszcze, jakie trudności nadejdą w kolejnych dniach. Tutaj, jak widzimy, jeszcze piaseczek, fajna ziemia, super pogoda, czasem jeszcze nawet y, wyglądało słońce za chmur, a potem miało się wszystko drastycznie zmienić. Nastały śniegi, mrozy, ale czy oznacza to, że wykopki były gorsze, że fanty wpadały jakby słabsze? Wcale nie. Zobaczcie, jak to wyglądało później, bo naprawdę jest na czym zawiesić oko.
Trafiła się teraz taka oto zawieszka. Tylko o, już ją troszkę uszkodziłem. To jest jakiś miedź. Szajs metal, ale, ale jest coś takiego. Jest autko.
Tutaj naprawdę spodziewałem się czegoś lepszego, bo sygnał był typowo na srebro.
Co to Porsche?
Byłem przekonany, że za chwilę krzyknę: Łukasz, mam srebro! A tego dnia udało się trafić jeszcze w Pucku pierścionek, który pokażę dopiero na podsumowaniu, ponieważ kamerka padła, no i też y, doświetlaliśmy się tylko czołówką. Y, następnego dnia pojechaliśmy na wykopki nad Zatokę. To były chałupy i uważam, że to był naprawdę jeden z lepszych dni w tym roku, a że praktycznie mamy dopiero połowę stycznia, to mogę śmiało powiedzieć, że na pewno zapamiętamy na długo ten dzień. A dlaczego? No nie wszystko możemy pokazać w tym filmie, natomiast to, co pokażemy, to jest srebro, które niewątpliwie wliczy się w taki challenge, który prowadzimy i polega na tym, żeby podsumować ilość srebra zdobytego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Sezon się nie skończy, póki my żyjemy. <laughs> Jakoś tak.
Zimno, nie zimno do roboty.
No trzeba, trzeba iść, no bo kto? Bo jak nie my, to kto?
Rekiny.
Rychtych rekiny, nie? Nie jakieś jo, kaszaloty.
Farbowane.
Uuu. No, my tutaj, my są przygotowani.
Chyba.
My jedziemy do Łeda.
Wodne hundy.
Ładne, ładne kundy, a patrzcie, co to będzie się działo. Ja zacząłem od pięćdziesiąt groszy. Współczesne.
A ten tutaj, zobaczcie, o. Jest sreberko.
Drugi sygnał.
Au, au, au. Kolejny sygnał, trochę zabawy. Najpierw zaczęło się dwadzieścia dwa, przeskakiwało na trzydzieści trzy. No ale jest krążek, jest obrączka amelinowa już kolejna. No jak wpadła, to niech już jest. Dwa złociszu. Bardzo fajnie. Jak jest kasa? To może będzie coś jeszcze. Ekstremalne warunki. Ale jest kolejna dwójka. cztery pięćdziesiąt już jest. No to... No to spoko. W ciemnościach zato-, zatoki ukazało się pięć złotych. To mam już dychę.
A tego dnia farcik naprawdę sprzyjał Łukaszowi. Padły takie rzeczy, które chciałbym wam pokazać, no ale z pewnych względów po prostu nie można. Chciałbym też pobudzić po prostu waszą wyobraźnię, tak jakby. E, natomiast następnego dnia już w pojedynkę wybrałem się do jastarni i zobaczcie, co udało się przywalić mi w solowym wypadzie.
O, trzeci sygnał na miejscówce jest srebrny pierścionek. Śliczny. Z kameczkami. No może nie jest jakiś aż tak śliczny, ale... Ale cieszę się, że jest. Jest srebro. Już jest git. I grosik na szczęście. Prześladowca z P R L u. Nawet tutaj depcze mi po piętach. A tam co? Łańcuszek. Nejo. Taka sztuka. Ciekawe, czy jest y, jakaś zawieszka, czy coś od niego. No ale sreberko. Drugie już dzisiaj. Super. Bardzo dobra robota. Ha, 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 ha. Patrzcie, kopnąłem, poprawiłem i jest. Wygląda na to, że go po prostu rozwaliłem sitem. O, ale kawał srebra. Kurde. Panie Sebastianie, bardzo dobra robota. Jest medalik. Bozia. Ekstra, kurde. Taką zabawę to ja lubię. Super, super, super. Ale fajny wypad. Dwa złote. Hurra.
No i dzień poszukiwań się zakończył, tak samo jak zakończył się tydzień cały poszukiwań. Zapraszam Was na podsumowanie tego, co udało się zdobyć w trakcie trzech wypadów. A w czasie piątkowego wypadu udało się jeszcze trafić taki srebrny pierścionek. To była zatoka w Pucku i wieczorne wykopki z czołówką na głowie. No nie udało się tego nagrać, no bo wiadomo, to już tak nie za ciekawie wyglądało, była gruba panierka, bo to bardzo głęboki sygnał. No po czyszczeniu wygląda tak. Ten srebrny uszkodzony łańcuszek udało się poszczepiać. Najprawdopodobniej został ciachnięty sitem, dlatego tak się rozpołowił. No i tutaj widać właściwie najlepsze fanty z trzech wypadów właściwie tego tygodnia, bo tylko w weekend się dało radę. Tutaj widzimy ten srebrny pierścionek amelinowy, no i drugi srebrny pierścionek razem z tą kietą. Uważam, że naprawdę bardzo dobra robota. Do challenge'u w tym roku przybyło dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery grama srebra. No i to by było na tyle. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek. Tymczasem się z Wami żegnam. Pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja kanału i do następnego. Hej!